Głównym gościem dwudziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w dzielnicy Targówek był jedyny w swoim rodzaju Ikarus, który zamienił się w wielkie dzieło sztuki. Niezwykły, wiekowy autobus przyciągnął do siebie setki ludzi, którzy bili rekord Guinessa w zmieszczeniu w nim jak największej ilości osób. Po południu wymalowany Ikarus poruszał się po Warszawie przy obstawie drużyny zawodników amerykańskiego futbolu, by docelowo dotrzeć pod Pałac Kultury na symboliczne światełko.
No było dość głośno, ale powiem szczerze, że mogło wejść jeszcze sporo więcej osób, naprawdę. Mogło wejść dużo, dużo więcej osób. E, też był strach o małe dzieci, bo było sporo, sporo małych dzieci i no, każdy na, na nie uważał jak mógł, tak? Ale naprawdę mogło być jeszcze sporo, sporo więcej osób. Tam każdy stał na, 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 na fotelach, na, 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 na barierkach, na wszystkim, to na, na czym się dało, naprawdę, było fajnie, fajnie.
Tak, w tym roku biliśmy rekord w ilości osób, które zmieszczą się w Ikarusie. Biliśmy ten rekord po raz kolejny. W zeszłym roku biliśmy także rekord, mieliśmy trzysta siedem osób. Rekord do pobicia to było trzysta trzydzieści siedem. Udało nam się, mamy trzysta pięćdziesiąt osób w Ikarusie. Rekord został pobity. Akcja Usta Usta z Ikarusem polega na tym, że mamy w środku tutaj e, grupę, która uczy elementów udzielania pierwszej pomocy. Dodatkowo na zewnątrz także trwa malowanie Ikarusa. To było ciężko, dlatego że mieliśmy chyba dwieście osób w środku e, i obawialiśmy się wszyscy tego, że będzie tych osób za mało. Jednak w pewnym momencie wszyscy się zebrali i trzysta pięćdziesiąt osób się zmieściło do środka.